Dzień dobry Państwu. Moimi gośćmi dzisiaj są Państwo Bernadetta i Władysław Rutynowie, założyciele i pierwsi właściciele firmy Ceramika Szlachetna, którą założyliście Państwo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w Tomaszowie Bolesławieckim.
Dzień dobry.
Teraz już prowadzi kolejne pokolenie zakład, ale ja z Państwem chciałam porozmawiać, jak to było na tych, w tych początkach, bo już wiem od Państwa, że to nie było wszystko takie proste, trzeba było od podstaw zakład tak naprawdę wyposażyć, wszystkiego się nauczyć. Proszę, żebyście Państwo kilka słów na ten temat powiedzieli.
No, było, było trudno, bo nic nie było wtedy, żeby można było jakiś młyn kupić albo piec. Trzeba było samemu to zrobić.
Bo zaczęliście Państwo od ym, pomieszczenia, tak? Które trzeba było dostosować w ogóle do potrzeb produkcji.
Tak, no dostosować to, to prawda. To było, to była stajnia. I w tej stajni, no, no, była dość duża. No i w tej stajni postawiliśmy i piece, i regały do, do odlewania, a w drugim, innym pomieszczeniu były młyny, no, któreśmy mhm. sami robili. Spawacz wyspawał. Ja to wszystko wyłożyłem kostką tam porcelitową. No, mój piec też był wyspawany, tylko obramowanie, a wewnątrz trzeba było wyłożyć. I ja to też zrobiłem.
Wszystko własnymi e, e, rękoma.
Tak.
A proszę mi powiedzieć, czy Państwo tylko we dwójkę rozruszaliście zakład, czy, czy był jeszcze ktoś inny, nie wiem, wspólnik albo...
Y Tak, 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 wspólnika. Byliśmy, spółkę mieliśmy.
Mój brat był, Jan Dzioba.
E, I rozumiem, że te początki pracy to tylko Państwo we troje, tak?
Tak.
Tak.
To naprawdę podziwiać.
No i później,
No, kupiliśmy ten dom od, od gospodyni, jak to się mówi. Kupiliśmy cały budynek i wtedy żeśmy zaczęli robić. Ale ona jeszcze mieszkała z nami dwa lata.
A proszę mi powiedzieć, czy pamiętacie może Państwo, ile czasu minęło od pomysłu, że będziecie produkować ceramikę, do czasu, kiedy pierwsze naczynie wyszło z pieca?
no to od marca, to od marca do
No, od marca do października.
No to bardzo szybko.
października.
To naprawdę, widzicie Państwo, <laughs> jednak jak człowiek chce.
No to mówiłam, gdzie, że urlopu nie było.
No tak, tak, to są uroki pracy w własnym biznesie.
Jarek miał siedem lat, no to go zabraliśmy tam, on miał pole do popisu, bo to z bloku jak się przeszło, to on miał <laughs> zabawę.
No oczywiście. Tyle miejsca.
No.
A proszę mi powiedzieć, bo rozumiem, że bazowaliście Państwo na lokalnych produktach, jeśli chodzi o glinę, to, to wszystko było tutaj kupowane.
Tak, tutaj.
Farby nie, to później były farby. Na początku nie było farb.
No.
A właśnie, proszę powiedzieć, jak wyglądały te pierwsze produkty, bo to przecież wiadomo, że nie była od razu ceramika dekorowana stempelkami. Co było tym pierwszym asortymentem?
Nie, nie, nie. Tylko, no to takie No, figurki, mieliśmy dużo figurek.
To były takie
Galanteria taka.
No taka, no, wazonki, by, wazony były, były takie karafki z kieliszkami, takie komplety się robiło.
Tak, tak, tak.
Brązowo, na brązowo się to szkliwiło.
A czy to od początku była kamionka, czy to był inny rodzaj ceramiki?
Nie, to ten sam.
Nie, takie.
Kamionka, tak?
No.
A jak te przedmioty były dekorowane?
Nie były.
Nie były, szkliwione były.
Szkliwione były, tak?
Tylko szkliwione.
A to były na
Brązowe.
Brązowe, tak.
brązowo, tak? A proszę mi powiedzieć, jak te rzeczy się sprzedawały? Bo to jedno stworzyć zakład, drugie wyprodukować, a zupełnie co innego sprzedać.
I trzeba było wszystko wywieźć.
Wywieźć samemu, nie było takie jak teraz.
No,
Ale jak Państwo szukaliście klienta?
Telefonów nie było. No do sklepu się pukało. Czy weźmie pan to i to, ze sobą trzeba było mieć jakieś wzory.
to najpierw pierwsze początki były najgorzej, żeby to już było dobrze.
No a później jak już dostawa druga, no to już wiedział, co mamy.
Dobrze, ale jakie to były sklepy? To jakieś wielobranżowe, czy cepelia, czy jakieś rzemieślnicze?
Nie, to były, były różne też, takie były.
I później przychodziły kolejne zlecenia, tak?
No, woziliśmy do Łodzi, na, w Katowice tam i Szczecin.
No.
To daleko. Skąd pomysł, że to trzeba szukać? To jakoś wypoczynkowe na przykład miejscowości?
Ktoś powiedział, że tam kuzyn pracuje, weźmie ktoś tam co innego znowu.
Czyli poczta pantoflowa.
Tak,
Te
Tak.
tak, wszystko, wszystko tak szło.
początki marketingu takiego. A czy długo żeście Państwo w tym trzyosobowym składzie pracowali? Czy później zaczęliście przez dziesięć lat we trzy osoby tylko?
Dziesięć lat.
No to nie dziwię się, że urlopów Państwo nie mieliście, bo to jak przychodziły te zlecenia na przykład, to Państwo rozumiem, że to...
Nie przychodziły, to zawiozili towar i na następny raz żeśmy się umawiali, kiedy
Nie, myśmy produkowali,
A, rozumiem, no ale mimo wszystko jak było na przykład, wracaliście Państwo i było ileś tam tych rzeczy zamówionych, to rozumiem, że się czasem pewnie i nocki zarywało, żeby wyprodukować, czy nie?
przyjedziemy.
Czy to
no nie
Nie,
było...
było to tak.
nie.
Nie?
Nie. No myśmy produkowali to, co mieliśmy, nie? I z tym wozili, z tym jechaliśmy.
I to zabieraliśmy.
I sklepowy brał albo nie, no. Wybierał sobie to czy tamto.
A co się najlepiej sprzedawało? Co w tych, w końcówce lat siedemdziesiątych było największym hitem?
Trudno, trudno powiedzieć, wszystkiego po trochę.
Pamiętacie Państwo może z Państwa produkcji?
No kiedyś popielniczki to się robiło też, a teraz już się pod koniec w ogóle nie robiliśmy. Także to znikło całkiem.
No jakieś wazoniki to, to, to się sprzedawało, tak.
No.
Ale to były takie rzeczy głównie ozdobne?
A talerzy nie robiliśmy na początku, nie robiliśmy, bo to jest produkcja, no one by się krzywiły po prostu mhm. ręcznie. Albo by były, musiały być grube.
Bo tak jak rozmawialiśmy jeszcze przed nagraniem, to w tej chwili ponad pięćset form, tak? Ponad dwieście dekoracji. A w którym momencie, czy było tak, że Państwo zmieniliście profil produkcji albo że dochodziły nowe naczynia?
Tak.
Bo pewnie tak było, tak?
Dochodziły.
Proszę powiedzieć coś więcej.
Tak, tak, no. Ja, gdyśmy się roz, rozstali z, ze wspólnikiem, Tośmy co innego zaczęli produkować doniczki.
O, no proszę.
No,
I to też było jedno, jednolicie szkliwione, czy z jakimiś dekoracjami?
szkliwione, szkliwione, tak.
Szkliwione.
I
Po jednej stronie.
Ale to tylko wtedy żeście Państwo produkowali te doniczki, tak. Czy oprócz tego też galanterię?
tak, doniczki, doniczki.
Doniczki i te nawilżacze do kaloryfera.
Mhm.
Takie zawieszało się na kaloryferze, wlewało wodę i one. No.
Odparowywało. A skąd pomysły na formę? No bo to trzeba wiedzieć, żeby to było w miarę y, użytkowe, żeby było oczywiście estetyczne. Kto z Państwa za to odpowiadał?
No,
Kto się tym zajmował?
no to, to myśmy się nie zajmowali tym, bo to trzeba było formy mateczne porobić, nie?
No właśnie.
A my nie robiliśmy tego.
To formiarz.
No, zlecaliśmy komuś, tak, tak.
Rozumiem. I, i z form było dalszy proces, już Państwo prowadziliście, odlewaliście, szkliwiliście.
Jak już była ta mateczna, no, ta mateczna jak była, to, to później te rob, robocze można było sobie odlewać ile się chce, bo to już, bo to trzeba było zapłacić formiarzowi za to i już była nasza.
Matecznej to myśmy już formy robocze sami robili.
Rozumiem. I wtedy można było sobie spokojnie powielać formy.
Tak, tylko że
A powiedzcie Państwo, ile na przykład z jednej e, gipsowej formy, czy ich użytkowość teraz się zmieniła, czy też była mniej więcej na tyle samo wystarczała odlewu forma? Czy teraz jest to jakoś udoskonalone i, i te gipsowe formy są doskonalsze?
No, mnie się wydaje, że
zależy od gipsu.
Tak?
to zależy od gipsu, jak się eksploatuje to, bo ja, jeśli jest w jakimś...
Uważa się, żeby się nie poobijała, nie, nie pękła, nie stukać za mocno, jak się przy wyciąganiu.
I wilgoć, żeby nie było, mocnej wilgoci.
No, robi,
No tak, bo to gips mocno ściąga wilgoć.
musi wysychać z dnia na dzień, żeby wyschła, żeby była w stanie.
Tak. Jeśli suche formy, to mogła długo służyć. No.
A,
Trudno powiedzieć tam, ile jedna może służyć.
a to tak na ilość wyrobów jesteście Państwo w stanie powiedzieć, że nie wiem, sto y, można odlać, dwieście, jaki to jest rząd ilości?
Trudno powiedzieć, bo jak była niedobra, to się wywalało i tyle.
No i, i kolejno, no tak, bo to, to urok tej produkcji ceramiki odlewanej, że jest to tyle prostsze, że tę formę można kolejną i kolejną i, i tak. produkować. A proszę mi powiedzieć, czy ucieszyliście się Państwo, kiedy syn powiedział, że będzie kontynuował Państwa dzieło?
No, daliśmy mu czas do namysłu, bo wiedział, ile to kosztuje.
Długo się zastanawiał?
A nie pamiętam, nie pamiętam, bo ja już na emeryturę chciałam pójść, bo ja zachorowałam na nadciśnienie i już nie mogłam pracować.
Nie, nie, nie.
I to już trzeba było coś z tym zrobić po trochu.
Wiecie Państwo, bo to pewnie prościej, prościej podjąć decyzję, jak się nie wie, z
Tak, przyjął z zadowoleniem.
Tak, on, tak, myśmy musieli to wszystko za, za, zarobić na ten początek, a on już
czym to się je, a tutaj pełna świadomość. Czy jak syn z żoną przejęli fabrykę, czy zmienił się profil produkcji?
No, zmienił się.
wcześniej trochę.
Albo poszerzył? Wcześniej jeszcze, tak?
Tak,
Proszę powiedzieć o tym.
Pruszkowie, nie?
tak, tak, bo nasza odlewnia nie nadążała, bo mieliśmy tyle pracowników, Że musieliśmy sprowadzać. Do Pruszkowa jeździłem po, po półfabryka te
Biskuit.
Mhm.
biskwitowe. No to tam jeździłem pięć lat. No tam pamiętam, że
A wtedy ile zatrudnialiście Państwo osób?
No,
wtedy no największym tym to był w dwa tysiące piątym roku.
osiemdziesiąt.
To było osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt osób.
To wielki zakład.
Na dwie zmiany pracowali.
Na dwie zmiany pracowaliśmy.
I na nowym, bo był nowy zakład wybudowany i na tym starym, co, co żeśmy zaczynali.
A ten nowy to była jakby rozszerzyliście Państwo, czy po prostu stary przestał działać i yy,
Nie.
Nie.
to cały czas było
Tak,
Tak,
poszerzanie,
poszerzanie, tak.
tak.
powiększanie zakładu? A od kiedy dekoracja stempelkowa weszła? Bo tak próbujemy wyśledzić, kiedy ona się...
No to w dziewięćdziesiątym siódmym chyba.
I ona od razu zdominowała produkcję? Czy oprócz tych pierwszych nieśmiałych prób stempelków, stawiania, nadal szkliwione naczynia Państwo produkowaliście?
No, tak, tak. Nie, nie, to już zaczęliśmy stempelki.
Jak, jak malowane, to nie można było, bo to inne szkliwo idzie.
Rozumiem.
Bo tamto było kryte, a
Stempelki,
To co się zdarzyło, że akurat zmieniliście Państwo?
to... No bo
Bo wszędzie się ta zmiana dokonywała w zakładach tutaj okolicznych?
to tak, tak w zakładach tak dokonywało się to.
A jak Państwo myślicie, skąd fenomen tej akurat takiej dekoracji nanoszonej stempelkami, a nie wiem, nie na przykład malatur wykonywali ich pędzlem?
my nie zaczynaliśmy od stempelków, my zaczynaliśmy malowane pędzlem.
Aha.
Kwiaty to myśmy zaczęli jako pierwsi. Nawet Cepelia nie robiła, jak myśmy zaczęli. Później to, wie pani, no, później no, nie ma się zastrzeżonego wzoru, nie, bo to nie można zastrzec, bo tam jeden listek w tą, jeden listek w tamtą, już,
Wszyscy, wszyscy poma...
Tak, to prawda, że niewielki jest...
no, to nie można było. No i zaczęli wszyscy, a naj, naj, jak to się mówi, jak odchodziła malarka, poszła do kogoś innego i znowu robiła ten wzór, co u nas robi. Myśmy wdrożyli.
No tak, na początku to zapewne było nieunormowane, więc to, to pewnie nikogo też nie dziwiło.
I, i, I teraz nie jest, i teraz też nie jest.
Teraz też nie jest, tak? A proszę mi powiedzieć, Pani malowała? Czy miałyście, mieliście Państwo tego?
Nie, nie, nie. Ja na, na surowej produkcji tej.
A ile Państwo mieliście osób, które samą dekoracją, jak już weszły malatury, stempelki, czy to się też czasem rozrastało zgodnie z zapotrzebowaniem?
A to na początku
To prawie wszystkie były malarki. No bo tam dużo osób nie było, żeby do takich, do, do pieców, czy do szkliwa, czy, czy do młynów tam.
przyuczone były, wszyscy byli przyuczeni.
To, to tak było. No, jak osiemdziesiąt było, to, to dziesięć Mogło nie być tylko, a resztę malowało.
A proszę mi powiedzieć, czy przychodziły te malarki już takie, które miały doświadczenie? Czy to też było tak, że Państwo przyuczaliście do pracy u siebie w zakładzie?
Nie, nie. Tak, tak. Jedna od drugiej.
Jedna od drugiej po prostu, no bo wszystko kosztuje.
No.
No oczywiście, że tak.
No.
Zresztą praca pewnie też te dekoracje w każdym zakładzie inne.
No, po, nie było, nie, nie, nie uczyli się tu w Bolesławcu, nikt się nie uczył malarstwa, bo nie było tego. Nie miał kto, nie było szkoły przecież. Nie wiem, czy teraz jest, nawet jest, czy jest ceramiczna i czy tego, no.
Tak, teraz y, y, dzieci, młodzież y, uczy się y, głównie właśnie w tym kierunku zdobnika ceramiki.
No,
A proszę mi powiedzieć, czy to y, taki przekazywanie tej wiedzy jakby z mistrza na ucznia, czy to zdawało egzamin bezpośrednio w zakładzie, czy trafiały się też osoby, które stwierdzały, że nie, ta praca jest totalnie nie dla mnie?
no ale to wiedziały, że przychodzą do nam
Na okresie próbnym, jak,
Mhm.
na malarnię.
no. Po, ileś, po jakimś tam czasie stwierdziła, że ona się do tego nie nadaje, no to jak była inna praca, to została, a jak nie było, no to trudno, musiała odejść sobie, szukać no, do szkliwienia, czy do, czy do mycia, jak, jak to, po, po surowym to trzeba to wszystko jeszcze obmyć, gąbką wy, wygładzić.
No do szkliwienia mogło, mogła się nadawać, nie?
Tak.
To były totalnie inne czasy i chyba nie można porównywać tych czasów, kiedy Państwo zaczynaliście, dostępności wszystkiego.
Pierwsze początki.
No tak jak Państwo wspomnieliście, wszystko robiliście sami, poczynając od y, maszyn, stawiania pieców, zdobywania materiału. Myślę, że to nie można porównywać po prostu tego gotowego produktu i malatury, i stempelki.
Teraz to, no nie, to, to równolegle, telefon i wszystko przywiozą.
Nie, stempelki były najpierw do zakładu.
Pani do najpierw. Najpierw. No.
A pierwsze stempelki też Państwo wycinaliście sami?
Nie, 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 nie.
Bo to pamiętam, jak niektóre panie malarki wspominają, to był problem nawet z towarem na te. Miło się spotkać. Cieszę się, że Państwo się podzieliliście tymi no, ciekawostkami, tak, o początkach produkcji.
Bo nie, nie każda się nadaje, to musi być specjalna, która tam, jak to się mówi, po trochu oddaje tego, tej farby na, na, na dany ten.
Ale poradziliście sobie Państwo z tym zmaganiem się z materią.
No też to nie jest, to też trzeba ponawiać, bo ona się też zużyje, mimo że się delikatnie tam tylko musnie, ale to jest też wyrobi się, że już później nie ma konturów.
A jak Państwo, mając tak długą perspektywę obserwacji tej naszej kamionki bolesławieckiej, upatrujecie w czymś Państwo konkretnym fakt, że to akurat ta dekoracja stempelkowa zdominowała produkcję, a nie na przykład to szkliwo brązowe, które było takie tradycyjne i z większością właścicieli ich pierwszych zakładów, jak rozmawiam, no to większość miała w ofercie to szkliwo brązowe i, i szkliwione nim naczynia, a w części to była w zasadzie większa część produkcji. Dlaczego w te stempelki poszliśmy? Macie Państwo jakiś pomysł?
No bo no, to było już dużo droższe wyroby
Takie rękodzielnicze, tak?
stempelkowe, tak. To były To już
Tak, i, i glina też jak na, na, na szkliwo brązowe, to i inny skład tej gliny musiał być, bo o, o kurczliwość też chodzi. I ona nie może być, żeby bardzo się kurczyła i nie może być tego, bo musi pokryć kwiatki, ale kwiatki musi być widać.
No oczywiście, bo to cała praca malarek na darmo wtedy by była. A proszę mi powiedzieć, czy z przejściem na tę dekorację, na malatury i na stempelki zmieniliście Państwo profil produkcji, czy to już zaczęły być naczynia użytkowe takie do, do jedzenia, picia?
tak, użytkowe. Tak. To, to właśnie z Pruszkowa.
Mhm.
Najpierw z Pruszkowa.
Musiał, no, gładkie do malowania, a na brąz to mieliśmy takie wzory odciśnięte, że można było, no, widać wzór było, ale to to
Odlewać też odlewaliśmy.
Mhm.
wszystko było tak, no.
Plastyczny taki, wypukły. Jasne, rozumiem. A proszę mi powiedzieć, pamiętacie Państwo, jakie było takie pierwsze naczynie na stół? Czy to był talerz, czy to był jakiś imbryk, czajnik, czy kubeczek? Pamięta się takie rzeczy po latach, czy to przy takiej ilości produkcji
No chyba talerz, talerz chyba, na, na talerzu, było na płaskim, było najłatwiej zdobić i no, no.
Tak, na talerzach najpierw zaczęliśmy. Na...
rozpisać wzór w ogóle, tak żeby mm, można było...
No jeździłem tam do Pruszkowa i stamtąd przywoziłem ten półfabrykat, to znaczy te biskwitowe rzeczy. To tam jeździłem pięć lat.
Kibicujecie, rozumiem, rozwojowi tej naszej kamionki i jak patrzycie Państwo, jak to się wszystko pięknie rozwinęło, że zakład państwa w rękach syna teraz bierze udział na przykład w międzynarodowych wystawach. Serce rośnie?
Tak.
<laughs> Czyli kibicujecie Państwo jak najbardziej naszej ceramice, tak?
My nawet, szczerze mówiąc, to tak mówić, że może trochę nawet się wstydzimy, że my robiliśmy takie byle co, <laughs> bo można tak powiedzieć było, nie?
No, na pewno.
Że teraz to, to jest coś, a kiedyś to smutne to tak wyglądało, bo w jednym kolorze, nie?
No i